Witam Was serdecznie w Centrum Myśli Narodowej w ramach cyklu Historia po godzinach. Dzisiaj naszym gościem jest dr Dawid Gołąb, historyk mediewista, czyli specjalista od średniowiecza. Witam serdecznie, panie doktorze.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie, witam Państwa.
A dzisiaj będziemy rozmawiać o temacie szczególnym, temacie, który z całą pewnością ma dla nas znaczenie jako wspólnoty narodowej, wspólnoty politycznej, wspólnoty historycznej, to znaczy 1000 lat mija w tym roku od pierwszej polskiej koronacji Bolesława Chrobrego w 1025 roku. I chciałbym na początku zapytać pana doktora, jakie były podstawy ideowe władzy królewskiej w tamtym czasie? Co to znaczyło być królem w tamtym okresie?
Przede wszystkim jakichś takich podstaw ideowych czy aparatu pojęciowego należałoby szukać w Starym Testamencie, w Biblii. Zresztą w okresie średniowiecza nie tylko władzy królewskiej to dotyczy, ale tam mamy w Izraelu królów, którzy z nadania Bożego powierzonym sobie ludem rządzą. Natomiast jeśli chodzi o średniowiecze, to tutaj kluczową postacią w tworzeniu ideologii królewskiej jest Izydor z Sewilli, myśliciel, autor, biskup z terenów wizygockiej Hiszpanii, który z jednej strony na realne problemy królów wizygockich, czyli opozycję możnowładczą, odpowiadał tym, że stworzył podstawy ideologii królewskiej, czyli to, że król jest Bożym pomazańcem, odpowiada tylko przed Bogiem, tylko Bóg może króla usunąć, najczęściej przez jakieś zrządzenie losu, przedwczesną śmierć. I król powinien być według Izydora sprawiedliwy, wprowadzać prawa, egzekwować je, ale jednocześnie powinien być pobożny i miłosierny. To miłosierdzie powinno tą sprawiedliwość, po części też rozumianą jako surowość, łagodzić. Także tak to wygląda u progu średniowiecza. Izydor opracował też prawdopodobnie rytuał koronacji, czy właściwie namaszczenia, bo od strony religijnej to namaszczenie świętymi olejami jest istotne, to jest symbolika religijna. Tutaj król jest namaszczany tak jak kapłan. Natomiast kwestia nałożenia korony, osadzenia na tronie, wręczenia jakichś innych insygniów przynależy już jakby do tej symboliki raczej bym powiedział świeckiej.
Rozumiem. A jakie, chciałbym o to dopytać, dlaczego koronacja i namaszczenie miały takie duże znaczenie symboliczne? Jakie też elementy zawierała sama ceremonia koronacji?
Namaszczenie, no to tak jak już wspominałem, to jest przede wszystkim symbol tej Bożej łaski, tak? Przekazywanej w samym akcie namaszczenia, czyli dotknięcia czy czoła, czy rąk władcy, przyszłego władcy świętymi olejami.
I to ma zapewniać błogosławieństwo i pomyślność jemu i powierzonemu mu ludowi. Natomiast elementy takie jak nałożenie korony, wręczenie innych insygniów już ściśle się jakby łączą z tymi insygniami i z ich symboliką. Korona, no taki najpowszechniejszy symbol władzy królewskiej w całej Europie, wywodząca się jeszcze, powiedzmy, z tego liścia laurowego rzymskiego, była takim uniwersalnym symbolem władzy i warto tutaj rozróżnić koronę otwartą i zamkniętą, bo one mają inne znaczenie. Korona otwarta oznacza jakąś tam formę zależności, chociażby od cesarstwa. Korona zamknięta oznacza pełną suwerenność. Pierwotnie tylko cesarz rzymski w Rzeszy Niemieckiej mógł jej używać, natomiast w okresie osłabienia cesarstwa w XIII wieku królowie królestw europejskich zaczynają ją stosować. Miecz nie jest symbolem władzy wojskowej, jak niektórzy uważają, ale symbolem sprawiedliwości. Święty Paweł w liście do Rzymian pisze, że władza nie na darmo nosi miecz, gdyż ta władza jest narzędziem Bożym do wymierzania sprawiedliwości. Z czasem miecz został zastąpiony przez berło, natomiast symbolika tutaj jest taka sama. Jabłko symbolizowało panowanie, z jednej strony miłość, umiłowanie do Chrystusa, a z drugiej strony niejako panowanie czy to nad światem, w przypadku cesarzy, nad całym chrześcijańskim światem, a w przypadku królów nad jakby tą częścią świata, powierzonym sobie terytorium i ludem.
Rozumiem. Teraz może nawiążmy do kwestii związanych z polską państwowością w tamtym okresie. To znaczy, wiemy, że w tamtych czasach polska państwowość i w ogóle formy państwowe kształtowały się w dużej mierze. Wiemy, że funkcjonowało już Cesarstwo Rzymskie pod berłem cesarzy niemieckich. Jakie znaczenie w tym kontekście wprowadzenia, można powiedzieć, pojawienia się króla polskiego miał zjazd gnieźnieński? Jakie też znaczenie miały idee, bardzo ciekawe koncepcje, które Otton III wówczas głosił? Jakie to miało znaczenie dla Polski i jak to wpłynęło na cały proces koronacji?
Ja bym zwrócił uwagę tutaj na właśnie pewien proces, którego początkiem jest chrzest Mieszka. To jest pierwsze jakby wejście w ten krąg cywilizacji chrześcijańskiej Europy Zachodniej. Przez misję świętego Wojciecha, która tutaj dla nas będzie bardzo istotna, jeśli chodzi o prestiż na arenie międzynarodowej i świadomość, że Polska jest takim krajem chrześcijańskim, który prowadzi misje chrystianizacyjne już. Przez właśnie zjazd gnieźnieński, gdzie Otton III wręcza włócznię świętego Maurycego i swój diadem nakłada na skronie Bolesława, co było odczytywane jako zgoda na koronację, aż po właśnie tą finalną koronację w roku 1025. Jeśli chodzi o postać Ottona, to warto zwrócić uwagę, że to był człowiek światowego formatu. On był synem cesarza Ottona II i bizantyjskiej księżniczki Teofano, więc jakby jego wychowanie i wykształcenie powodowało, no, że on myślał w kategoriach właśnie uniwersalistycznych. Kojarzymy pewnie wszyscy słynną scenę z Ewangeliarza z Reichenau, kiedy cztery krainy składają hołd cesarzowi, w tym chociażby Sklawinia, czyli ta słowiańszczyzna. Prawdopodobnie w zamysłach Ottona Bolesław Chrobry miał nad tą częścią składową wielkiego uniwersalistycznego imperium panować, nad tą słowiańszczyzną.
Rozumiem. Tutaj kontynuując trochę ten wątek, chciałbym też dopytać, jak wyglądało otoczenie geopolityczne Polski w tamtym okresie, jak wyglądała sytuacja, czy też pozycja papiestwa w tamtym okresie, bardzo ważnej instytucji, nie tylko religijnej, ale też politycznej, jak wyglądała sytuacja Niemiec, głównego sąsiada Polski, cesarstwa, mówiąc bardziej precyzyjnie, jak to też wpływało na sam proces, można powiedzieć, stosunków politycznych w Polsce.
To jest bardzo istotna kwestia, bo jak sobie tę kwestię prześledzimy, to dojdziemy do tego, jak krucha była ta polska koronacja, jak wiele trudu trzeba było włożyć w to, żeby do niej doszło, bo około roku tysięcznego mamy współdziałanie cesarstwa w postaci Ottona III, który współpracuje z Bolesławem Chrobrym i z papiestwem, z Sylwestrem II. Sylwester II, czyli Gerbert z Aurillac, był jego wychowawcą i nauczycielem, więc tutaj mamy współpracę cesarstwa z papiestwem, wspólne plany. Natomiast wkrótce po zjeździe gnieźnieńskim Otton III umiera. No i klimat polityczny w kierunku koronacji w Polsce staje się bardzo zły, bo nowy cesarz, cesarz Henryk II jest skonfliktowany z Bolesławem, torpeduje jego plany i ponad 20 lat trzeba czekać na koronację, mimo ciągle podejmowanych starań przez Bolesława, poselstw do Stolicy Apostolskiej, nic z tego nie wychodzi. I w 1024 roku umiera Henryk II. Natomiast na początku kwietnia 1025 umiera papież Benedykt VIII. Jeśli zwrócimy uwagę na to, że niemieccy kronikarze opisują ten akt koronacji Bolesława, czy też później jego syna Mieszka, bo na Wielkanoc koronował się prawdopodobnie Bolesław Chrobry, natomiast na Boże Narodzenie jego syn Mieszko II. Oni piszą o niefrasobliwym, butnym, pychonadętym akcie, że to było w pewien sposób przywłaszczenie korony i insygniów. Można powiedzieć, że coś w tym jest, bo przede wszystkim to papież był szafarzem koron, więc W okresie sedis wakancji Bolesław Chrobry został koronowany, prawdopodobnie przez arcybiskupa gnieźnieńskiego Hipolita. On właśnie przez te 20 lat nie uzyskał zgody ze Stolicy Apostolskiej, więc wykorzystał ten moment, tak, że nie ma papieża, warto spróbować. Cesarstwo, które do tej pory te plany torpedowało, po śmierci Henryka II władzę obejmuje jeszcze jako tak zwany król rzymski, bo nie mamy królów niemieckich, mamy królów rzymskich jeszcze przed koronacją cesarską. Ma swoje problemy. Opozycję w Saksonii, w Lotaryngii, w arcybiskupstwie Kolonii, kwestie panowania nad Italią. To były kluczowe problemy dla nowego czy też przyszłego cesarza. Z naszej perspektywy te stosunki z Rzeszą Niemiecką wydają się kluczowe, natomiast no, my dla Rzeszy byliśmy pewnym takim ważnym, ale jednak peryferium, które można było w okresie trudności poświęcić. Były ważniejsze sprawy i dopiero w sprzyjających warunkach odzyskać kontrolę nad sytuacją na ziemiach polskich. Więc no de facto Bolesław i Mieszko drogą tworzenia faktów dokonanych tą koronę sobie zdobyli, bo przez 20 lat tej możliwości nie było, nie wiadomo, kiedy się nadarzy kolejna szansa, więc tworzyli fakty dokonane. Na tym też polega polityka, tak? Bo co prawda spotka się to z oporem przyszłego papieża, przyszłego cesarza, no ale być może uda się to utrzymać i będą się przez ileś lat temu sprzeciwiać, a finalnie każdy będzie musiał się z tym oswoić, tolerować czy nawet zaakceptować.
Rozumiem. Przechodząc, można powiedzieć, dalej do już na okres po koronacji, to chciałbym dopytać jeszcze, jaka była na to reakcja w Europie właśnie. Przede wszystkim Niemiec, cesarza, ale też oczywiście Kościoła i innych państw wokoło. Jak to wpływało na pozycję Polski na arenie międzynarodowej i jak w dalszej części, można powiedzieć, w dalszym okresie, jak to oddziaływało na państwo.
Tak jak już wspomniałem, mamy relacje niemieckich kronikarzy. Nie wiemy, co na to powiedział cesarz czy papież, natomiast te relacje niemieckich kronikarzy, którzy negatywnie, w zdecydowany sposób wypowiadają się i o samym akcie, i o postaciach Bolesława i Mieszka, nawet piszą wprost, że śmierć Bolesława kilka miesięcy po koronacji jest jakby słusznie zasłużoną karą. Sugerują, że reakcja dworu cesarskiego była negatywna. Też sam fakt później po buncie Bezpryma zwrócenia korony cesarstwu i podziału Polski na trzy dzielnice przez cesarza Konrada II sugeruje, no, że W ich interesie, w interesie Rzeszy Niemieckiej było jednak osłabianie Polski, nie wzmacnianie jej, tak? I też niestety te koronacje nie były trwałe. Można raczej mówić o koronowaniu się Bolesława, koronowaniu się Mieszka, ale nie utrwaliło się Królestwo Polskie.
Teraz w kontekście całego rozwoju idei Królestwa Polskiego chciałbym zapytać o reakcję pogańską. Jak to wpłynęło na samą ideę kształtowania się Królestwa Polskiego? Jak oddziaływało na stosunki władzy ówcześnie?
Przede wszystkim warto zwrócić uwagę, że to jest część procesu przejścia od ustroju plemiennego, rodowego do ustroju monarchicznego według tych standardów zachodnioeuropejskich. To, co chrzest Mieszka zapoczątkował, a miało się sfinalizować <clears throat> w koronacji. Tak? Co prawda reakcja pogańska następuje kilkanaście lat później, już nie mamy korony królewskiej, no ale nadal jest książę, który krajem zarządza i pewne już pojęcia i rozwiązania zostały zadzierzgnięte. Tak? Więc warto tutaj zwrócić uwagę, że ta reakcja pogańska niekoniecznie była wymierzona w chrześcijaństwo, w nową religię, ale to był niejako taki bunt starego wobec nowego. Tak? To była reakcja pogańska była wyrazicielem pewnych jakby obaw czy opozycji możnych, którzy sprzeciwiali się tym zapędom centralizacyjnym Piastów i temu, co się z tym wiązało, czyli religii chrześcijańskiej, pewnych standardów administracyjnych, centralizacji aparatu władzy, to co właśnie z Europy Zachodniej w związku z chrystianizacją i włączeniem się w ten zachodni krąg kulturowy zostało zaimportowane do Polski.
Rozumiem. Na koniec chciałbym, można powiedzieć, zapytać o szerszą perspektywę procesu przemian politycznych, które miały miejsce w tamtym czasie. Jak koronacja z 1025 roku wpłynęła na samo państwo polskie, jak to wpłynęło na przekształcenie, można powiedzieć, państwa raczkującego, powstającego od czasów Mieszka, formującego swoje struktury, na ukształtowanie się już stabilnego królestwa.
No warto zwrócić uwagę na to, że w 1025 roku mamy dwie koronacje, ale jest to niestety nietrwała koronacja. Tak? Ta korona, można powiedzieć, wypada z rąk Piastów. Dopiero 51 lat później, w 1076 roku, Bolesław Szczodry się koronuje i to również sprytnie to rozgrywa, bo najpierw popiera papieża Grzegorza VII w sporze z cesarzem Henrykiem IV, w sporze o inwestyturę. Wykorzystuje szansę i dokonuje koronacji. Natomiast znowuż jest to akt nietrwały. Można raczej mówić właśnie o poszczególnych królach z dynastii Piastów, ale nie o Królestwie Polskim. Tak? Dochodzi jeszcze przecież do rozbicia dzielnicowego i kolejne koronacje połączone już właśnie z procesami zjednoczeniowymi tego rozbitego państwa to Przemysł II w 1295 roku, Wacław II Czeski w 1300, I w 1320 roku koronacja Władysława Łokietka. I to jest właściwie początek już tego trwającego kilka stuleci Królestwa Polskiego. To jest trwała koronacja i każdy kolejny władca Polski już nosi tytuł królewski.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był dr Dawid Gołąb, historyk, mediewista, czyli specjalista od średniowiecza. Bardzo dziękuję, że był Pan naszym gościem.
Dziękuję bardzo, dziękuję za zaproszenie.
A my rozmawialiśmy w wyjątkowym roku tysięcznej rocznicy koronacji Bolesława Chrobrego. Zapraszam Was do komentowania, udostępniania i lajkowania naszych materiałów, ale też kolejnych, które wkrótce się pojawią. Zapraszam do kolejnych odcinków z cyklu Historia po godzinach w ramach Centrum Myśli Narodowej. Do zobaczenia.